Ale kit. Trochę się miasta zwiedziło. To teraz trzeba będzie przejść tutaj i z powrotem i tam udać się przez mostek, bo tam widać jest. No. Jest most i w końcu teraz chyba będzie można przejść. Jest, o nie, no znowu te zapomniałem, że te są tutaj. Chodź tu.
Shall I call for a wet nurse?
Czarna krew? Dziwne. Był czarną krwią? A nie, to jest jakiś cień czy coś, nie wiem, albo czarna krew. Rabuś, trzydziesty poziom. A my mamy tylko dwudziesty siódmy. Co wy sobie myślicie? A jest, teraz będzie długa droga. Nie, tak, czarna krew. Chodź tu. O, no to, no to idziemy dalej. Idziemy tu przejść. Tak. Tu. I na rozdrożach. Trzeba przejść tam dalej. Yy, skręcić w lewo. O Jezu! Śkum nazareński, ile tych czarnuchów. Klechów.
Coward!
No chodź, chodź tu, znaczy sam se z ognia walnij. O, mamy. Dobra, mamy pierścień, pierścień dwadzieścia osiem na czterdzieści jeden. To ten sobie założymy. A tamten sobie sprzedamy przy jakiejś okazji. To pisze tak. Ku północnemu wschodowi Bravewall, na południe Hedgenton, ku zachodowi zamek Brave Rock. No to idziemy na... na tą Bravewall, chyba coś takiego. Jakiś nędzny pierścień. Dobry ten nędzny pierścień. dwadzieścia osiem na cztery. O! Dobry dzień mamy dzisiaj. Dwa takie same pierścienie, które dodają nam ataku. Na razie nie ma tych kapłanów. Chyba się już skończyli. Jezu, po co wykrakałem to? Wykrakałem to. Oj to, oj to.
No dawaj, dawaj. Trzeba będzie ich tam tłuc nieźle. Ja jest tutaj. Ten czarnuch. Chodź tu, czarnuchu. Tak, jeszcze tamten mag. A, cię dobiję. Tak, dobra, super. Dobra, idziemy sobie stąd. Ale tych czarnuchów, Jezuniu. No tu jeszcze jakieś są, tam. Tu gdzieś, Jezu, no chodźże. Zabijaj. No tam jest ten chód ma taki dziwny. O, mam już poziom fajny, dwudziesty ósmy bodajże. Dobra, no, dawaj. Pozbieramy wszystko. A to jest mag bitewny, to nie. siedemdziesiąt trzy, sto dwanaście to nie. Dobrze, zwinność, władanie toporem i tężyzna fizyczna. Dobra, no to teraz będzie umiejętności w współczynnikach, wytrzymałość. No i tak, o, mamy, że jest to księcia Valora. Miasto, to jest Braveval. My jesteśmy tylko tak sobie tutaj, dla ozdoby. My musimy tylko tutaj przejechać. Ty! O ja, nie ma, trzeba będzie naokoło jakoś przejść. Czyż nie? <clears throat> Dobra, to, to wychodzimy z tego miasta, bo jest zamknięte. Więc, o, super! Magowie! Magów nie ma. czterdzieści dwa to nie. Dobra. Trzeba tu jakoś przez pola przejść. Najwyraźniej. Bo innej drogi tutaj nie ma.
O, widzę, to są chyba chlew. To nie. Jezu, to świnie. Chrumchoki jedne. O, co, nie przejdzie się? Czyżby, czyżby znowu zabłądziliśmy? Ależ chyba nie. To będzie się przez las przedrzeć. Albo i nie. Albo będziemy musieli naokoło iść. Albo... Albo jedyną drogą jest... Nie no, jedyna droga jest tutaj. Albo iść tą rzeką tam daleko, tak? I dopiero tam zakręcić i wrócić. Ale też będzie... Może w Braveval są jakieś te misje, i które nam pomogą otworzyć tą bramę. Dobra, idziemy do Braveval. Tam muszą być jakieś misje, które pomogą nam otworzyć tą bramę. Chyba, tak mi się zdaje. Jak nie, to mamy problem. No to jakaś babka. Apolla L D zabił olbrzymiego pająka Terrofluxa. Nigdy bym nie pomyślał, że mój kochany padnie ofiarą terror, Terrofluxa. Olbrzymiego pająka stało się tak jednak w zeszłym tygodniu. Zoltan jak każdego dnia pracował na polu na wschód stąd. Gdy chciałem z zanieść mu obiad, znalazłem jedynie szczątki jego ciała. Rozmawiałem z milicją, czy nie mogą czegoś zrobić z tym monstrum, ale oni po prostu się boją. Wyglądasz na, wyglądasz na kogoś, kto czek-, tylko czeka na takie wyzywania. Podejmiesz się tej misji?
I'll be back soon.
Oczywiście. O, i widam, widać, że otworzą nam chyba teraz bramę. Muszą otworzyć nam bramę, bo jak tam się... Jak, nam, bo jak tam przejdziemy? No. Jadowity troll. O. Następny. No dawaj, dawaj.
My armor offers too little protection against fire.
Tu mamy Keldar Strażnik z Braveval. Chcesz mi pomóc? Proszę wypatruj mrocznych elfów i opóźnij ich nadejście. Miejscowi strażnicy lasów powiedzieli mi, że mroczne elfy z, hur z Hurdnar, niegdyś zwanych komnatami krasnoludów i sztolniami Gnarstad, wymaszerowały i wykorzystują dziwne stworzenia albo wręcz potwory do atakowania farm po drugiej stronie rzeki.
I'm on my way already.
Oho.
Oj, dobra, dobra, dobra. Okej. Zobaczę, co się da zrobić. W najgorszym wypadku idziemy zabić Terrofluxa. Dobra, chodź, idziemy zabić tego Terrofluxa. Pomóc tej babce. Terroflux będzie jakiś malutki pajączek. Chyba jakaś bestia. No to idziemy na tego pajączka. Na pewno malutki jest. O, jaki malucieńki. Ojej, juniu. Jaka bestyjka malutka. Jest to malutka bestyjka, co wy chcecie od niej? Ucz! Malutka bestyjka, tylko trochę nam opóźnia nasz, nasze ruchy, ale to tylko bestyjka. Jep. Ale bestyjka. Jep. Co on? Nie no no. Jakieś znowu jakieś pajączki czy coś? Co tam jest? No sama nie wiem. Terroflux. Jep. No. Za tą bestyjkę zabijemy. I ostatni cios. Chyba. No dajesz. Jeszcze się trzymasz. No w końcu. To są jeszcze jakieś malutkie pajączki? Ta, takie bestyjki malutkie. Nic nie zrobią.
You should have run away.
Ojejuniu, jakie słodziutkie bestyjki. Sprawdźcie, co tam mamy. Jakieś mamy tanie naramienniki. Słabe. Dobrze, więc już będę kończył ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!